Jesień w ogrodzie warzywnym, po lewej stronie rośnie poplon, facelia błękitna, po lewej stronie gorczyca, ona jest jeszcze mała, po prawej stronie również gorczyca, ponieważ wysiewałam ją troszeczkę później. Co to takiego jest poplon? Poplon to są nasiona roślin, jak na przykład gorczyca, łubin, facelia, rzepik. Mogą być one dostępne jako jeden gatunek w sprzedaży albo jako mieszanka różnych nasion. I są jednoroczne albo wieloletnie, co daje wysiewanie poplonu. Gdy zbierzemy y, ostatnie warzywa z ogrodu, wówczas ogród staje się już taki pusty, prawda? Nie ma już żadnych roślin, więc żeby nie był goły, żebyśmy na przykład nie musieli, chociaż oczywiście możemy dawać obornik, wysiewa się poplon, czyli nasiona właśnie tych roślin, takich jak łubin, gorczyca. One powodują, że gleba jest wzbogacana w składniki pokarmowe. Przede wszystkim zawierają dużo azotu. Zazwyczaj, gdy poplon już troszeczkę podrośnie, bo nie można dopuścić do kwitnienia, ponieważ wtedy stałby się uciążliwym chwastem, przekopuje się lub przyorywa, jeżeli są oczywiście większe powierzchnie pól. Ja przestałam przekopywać poplon, ponieważ nakładam grubą warstwę liści z ogrodu. To wszystko powoduje, że ta ziemia się przetwarza, przerabia i do wiosny mam wspaniałą, żyzną ziemię w ogrodzie warzywnym, ale i też nie tylko, ponieważ na rabatach ozdobnych również ściółkuję, chociaż nie wysiewam poplonu. Myślę, że tak z perspektywy czasu, oceniając przez kilka lat, wydaje mi się, że lepiej jest nie przekopywać, tylko właśnie ściółkować liśćmi. Co daje jeszcze poplon? Poplon pozwala, że, proszę spojrzeć, jaki jest tutaj gęsty, nie wyrastają chwasty, ta ziemia nie jest goła, narażona na słońce i wiatr. I gdy przykładam ściółką liściową, to wówczas w takiej ziemi zachodzą różne procesy, tworzą się mikroorganizmy, grzyby rosną. To wszystko jest potrzebne do wzbogacenia gleby, aby ta gleba była żyźniejsza. Dlatego przestałam przekopywać poplon zielony, jedynie ściółkuję skoszonymi liśćmi. Pokazywałam Państwu wiosną, że ziemia spod ściółkowanej liśćmi jest po prostu rewelacyjna w łóżkach permakulturowych, ale i też na, w ogrodzie warzywnym. Dlatego warto stosować różne poplony. Można oczywiście sobie zmieniać. Raz można wysiać gorczycę, innym razem na przykład łubin. To już wszystko zależy, co tam Państwo będziecie wysiewać w swoich ogródkach warzywnych. Ważne jest, aby na przykład jeżeli ktoś stosuje monokulturowe uprawy, czyli sadzi jeden gatunek rośliny przez kilka lat w tym samym miejscu, to wówczas taka roślina pobiera co roku te same składniki pokarmowe. Z każdym rokiem tych składników pokarmowych jest coraz mniej, więc ta roślina rośnie słabsza. Żeby rosła dorodna, trzeba stosować nawozy chemiczne, opryski chemiczne, ponieważ taka roślina zaczyna chorować i żadne domowe tutaj sposoby jej raczej już nie pomogą. Trzeba więc stosować opryski chemiczne. Wówczas przez to środowisko traci, ponieważ staje się coraz bardziej skażone. Dlatego po zbiorze warzyw, jeżeli uprawia się monokulturowe warzywa, wówczas bardzo dobrze jest posadzić, posiać poplon, który wzbogaci glebę w składniki pokarmowe i również oczywiście wzbogaci w azot. Dzięki temu nie trzeba będzie stosować tylu zabiegów chemicznych, aby osiągnąć zdrowe i dorodne plony. Dlatego warto wysiewać poplon. To ochroni naszą glebę i ją dodatkowo wzbogaci. A przy okazji nie będziemy mieć tyle chwastów do plewienia.
Gorczyca między truskawkami i w ogrodzie warzywnym. Zostały tutaj jeszcze kapustki, które są pokarmem dla królików i świnek morskich, ponieważ o nie również trzeba zadbać. Facelia już przepiękna, zielona, gęsta i jak widać nie przepuszcza żadnych chwastów. Lada moment zacznę tutaj już ściółkować facelię, ponieważ nie mogę dopuścić, aby była wyższa. Za nią również wysiana gorczyca, która też zaczyna coraz większa już tutaj rosnąć, ale ona będzie ściółkowana później, na samym końcu, ponieważ wysiewałam ją jako ostatni tutaj poplon w ogóle w ogrodzie warzywnym.